Elo, o tym rapuję siema, są piękne zwierzęta, są miśki, niedźwiedzie, niedźwiadek, misiek i rap. O tym freestyle, freestyle, rym, rym, skill, skill i beat, skill, beat, siema, tak rapuję, tak rapuję na hip-hopowy nowy numer, siema, to rapuję. Od zawsze tak rapuję, siema, rapuję ciągle na numerze, robię więcej rapu, robię więcej rapu, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze był rap, będzie z nasza nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze był rap. To siema, nowy rap to zawsze będzie z naszą nutą. Elo, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze był rap, hip-hop będzie. Nowa nuta, gdy rapuję, nowa nuta, gdy rapuję, to więcej rapu było. Będzie w hip-hopie, to rapuję, nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach był rap, będzie. Oto freestyle rap i numer, będzie znowu nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach był rap, będzie to flow, jest tu flow. Nowa nuta, gdy rapuję tu na numerach, zawsze był hip-hop, tutaj był, tutaj jest. Elo jest rap, gdy rapuję tutaj, freestyle rap jest tu. Jest rap, tu jest na numerach, zawsze będzie kolejny numer, kolejny wers, godziny, decybele i każdy numer. Oto nowa nuta, godziny i wskazówki, jest szesnasta i pięćdziesiąt siedem minut i więcej rapu na naszym bicie będzie flow od zawsze, to rapuję tutaj. To ty flow, przepraszam, coś wspomniało, niech leci. Jak leci nowa nuta, leci flow, gramofony, D J i muza, winyle się ma bity, dobry rap. Od zawsze na numerach to rapuję ciągle na muzyce, zawsze było. Elo jest nasza nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, gdy rapuję ciągle na numerach, to rapuję i rapuję, siema, nowa nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, gdy rapuję, ciągle rapuję, składam rap, tak, rodzicom rapuję, naszym rodzicom, naszym bliskim będę zawsze tak rapował i będzie na naszym flow, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap, będzie. Oto znowu nuta, gdy rapuję, tu więcej rapu tutaj na muzyce zawsze będę jak rapuję rap rodzicom, rodzicom rapuję, naszym naszym bliskim będę tak rapował, serca miłość składana, tak nowa nuta, nowa nuta, serce miłość składana, tak składana na te muzy naszego rapu, tu składana nowa nuta, siema rapuje, tak rodzicom rapuję, naszym rodzicom, naszym bliskim będę tak rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym Bogiem, o tym tworzył rap. Tak rapuję rodzicom, naszym, naszym bliskim, tak rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, będę o tym rap, będę nawijał, rapował, będzie litwa, będę rapował tak, zawsze rapował o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o, o cytatach z Pisma Świętego, o dziesięciu przykazań Bożych, tak, będę zawsze tu rapował, będę nawijał hip-hop i rapuję, zawsze jest nasza nuta, gdy rapuję tu, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap i kawałek na muzyce, na numerach zawsze był. Elo, nasza nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie na numerze, tak rapuję, dobra nuta, gdy rapuję, ciągle składam rap i rapuję. Wokale zawsze na składam rap, będę rapował, tu nawinę, dobra, rap zawsze się nawija i kawałek na numerach, zawsze numer się ma, rapuje, dobra nuta, gdy rapuję tutaj więcej rapu, elo, godziny, decybele, gdy rapuję ciągle na bitach, będzie naszą nutę, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie. Oto flow, numer jest z lutego, potem z marca rap będzie więcej rapu i do Kwietnia będzie tak rap kwietnia, tak kolejny to miesiąc, miesiąc, tak kolejny miesiąc, to teraz jest luty, marzec później i kwiecień później, teraz styczeń cały mieliśmy, cały styczeń, luty jest i rap, siema, i to jest dwadzieścia osiem dni lutego, siema, nowy numer, gdy rapuję na numer, ja teraz rapuję tak, więcej rapu będzie grał, nowy numer, tak, rapuję, zawsze będę rapował, jestem wierzący, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, tak, będę tworzył rap, jestem wierzący, jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, będę o tym rapował, tak będę zawsze rapował rap, hip-hop, tak, temu uczniowi naszemu kochanemu Bogu, będę tak rapował, będzie oto nowa nuta, gdy rapuję tu wiele, na numerach zawsze rapuję ciągle, będą numery, wszystkie numery się rapuję, tak będzie nowa nuta, to jest rap hip-hop, tutaj jest Elo jest, rapuję tak rodzicom, rapuję naszym naszym bliskim, tak rapował, będę rapował tak, pierwszego maja było święto pracy, tak, pierwszego maja było święto pracy, tak, drugiego maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze orzeł, orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego maja było święto naszej konstytucji, trzeciego maja, o tym tak rapował, rapował tak, pierwszego maja było święto pracy, tak, drugiego maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze orzeł biały w złotej koronie. Trzeciego maja było święto naszej konstytucji, trzeciego maja, o tym wszystkim zawsze będę tak rapował, zawsze będę tak rapował o sto siódmej rocznicy, o sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległość naszej kochanej Polski za dwadzieścia trzy lata. Nie było na mapie, po sto dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska wróciła na mapę. Zawsze będę tak rapował o historii naszej kochanej Polski, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy Chrztu Polskiego, tak, to nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie, tak, tak to my patrioci, nasz patriotyzm, my, my bohaterzy narodowi, my powstańcy, nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud nad Wisłą, o Bitwie Warszawskiej, o tym wszystkim zawsze tak będę rapował, o sto sześćdziesiątej trzeciej rocznicy powstania styczniowego, o osiemdziesiątej pierwszej rocznicy Auschwitz-Birkenau, o tym tam będę rapował, Tak rapował tam, bo ginęło tyle ludzi. Tak zawsze będę rapował serca, nasz rap, nasz hip-hop zawsze będzie, serca jest nasza nuta, gdy rapuję tutaj, rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie tak nasza nuta, wszystkim rapuje, życia gra rap, życia będzie, nasz hip-hop będzie na numerze, rapuję ciągle na numerze, rapuję hip-hopowe wersy na bitach, zawsze będzie na numerze, gdy rapuję to na muzyce zawsze będzie flow, zawsze to rapuję, od zawsze na numerze, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie oto flow z muzą, gdy robię numer, gdy rapuję ciągle na bitach, będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję tutaj, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie elo w hip-hopie, tak jest rapuj, nowa nuta i rapuję, od zawsze numer siłą, gdy rapuję ciągle na muzyce, będzie więcej rapu, będzie hip-hop i rapuję, od zawsze był rap, będzie nasza nuta tu w hip-hopie na traku, rapowe wersy, utwory hip-hopowe, wszystkie tak rapuję rodzicom, naszej rodzinie, naszym bliskim będę tak rapował naszemu kochanemu Bogu, tak zawsze będę rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym będę rapował zawsze, będzie hip-hop, tutaj hip-hop będzie.